Morze Martwe, leżące na pograniczu Jordanii i Izraela, to jedno z najbardziej fascynujących miejsc na Ziemi, pełne tajemnic i cudów natury. Choć nazwa Martwe może sugerować obszar pustki, to w rzeczywistości jego historia jest żywa i pełna niesamowitych opowieści. W dzisiejszym odcinku opowiemy wam trochę o tym fenomenie. Morze Martwe, będące de facto jeziorem, jest jednym z najniżej położonych punktów na Ziemi, leżącym na około czterystu trzydziestu metrach poniżej poziomu morza. Jego słone wody i błotniste dno od wieków przyciągają ludzi w poszukiwaniu leczniczych właściwości. Wysoka zawartość soli i minerałów sprawia, że woda w Morzu Martwym jest wyjątkowo gęsta, co pozwala ludziom swobodnie pływać na powierzchni bez obaw o zanurzenie. Znaczenie Morza Martwego nie ogranicza się jednak tylko do jego unikalnych właściwości fizycznych. To miejsce odgrywało ważną rolę w starożytności, będąc świadkiem licznych ważnych wydarzeń historycznych. Wiele cywilizacji od Sumerów po Rzymian doceniało jego zasoby i strategiczne położenie. Wspomnienia o nim można znaleźć w wielu starożytnych tekstach, w tym w Biblii, gdzie jest wymieniane w kontekście opowieści o Sodomie i Gomorze. Jego lecznicze właściwości były znane już w starożytności. Królowa Kleopatra miała rzekomo nakazać zbudowanie specjalnych spa nad brzegiem Morza Martwego, aby korzystać z jego błot i soli. Współczesne badania potwierdzają, że minerały i sól z Morza Martwego mogą przynieść ulgę w wielu schorzeniach skórnych, takich jak łuszczyca czy atopowe zapalenie skóry. Jednak Morze Martwe to nie tylko źródło leczniczych minerałów. Jest to również miejsce o niezwykłym znaczeniu duchowym dla ludzi. Jego cisza i niezwykłe otoczenie przyciągają zarówno pielgrzymów, jak i turystów poszukujących spokoju i refleksji. Bezmiar pustyni otaczający te solne wody dodaje do tego miejsca aurę tajemniczości i transcendencji. Chociaż Morze Martwe od wieków fascynuje ludzi swoimi unikalnymi właściwościami, w ostatnich dekadach stało się ono obiektem poważnych obaw ekologicznych. Zmniejszenie poziomu wód, zanieczyszczenie oraz zmiany w ekosystemie prowadzą do niepokoju wśród ekologów, badaczy i lokalnych mieszkańców. Kluczowym problemem jest gwałtowne obniżanie się poziomu wody w Morzu Martwym. Szacuje się, że co roku maleje ono o około metr.
Główną przyczyną tego zjawiska jest nadmierne czerpanie wody z rzeki Jordan, która jest głównym źródłem zasilania jeziora. Woda z tej rzeki jest wykorzystywana do nawadniania rolnictwa i potrzeb domowych w regionie. Współczesne technologie i rozwój ludności przyczyniły się do przyspieszenia tego procesu, prowadząc do poważnych zmian w ekosystemie. Skutki obniżania się poziomu wody są zdecydowanie widoczne. Pojawiły się liczne groźne zapadliska, które stanowią poważne zagrożenie dla infrastruktury i ludzi. Te niespodziewane zapadliska pochłaniają część ziemi, powodując szkody w budynkach, drogach i rolnictwie. Na wierzch wychodzi też coraz więcej różnych, zapomnianych przez czas artefaktów, które były od wieków zakonserwowane na dnie tego zbiornika wodnego. Wiele z nich stało się przedmiotem badań archeologów, którzy już wkrótce będą nam w stanie więcej o nich opowiedzieć. Ale nie tylko spadek poziomu wody jest powodem do niepokoju. Zanieczyszczenie wód Morza Martwego również stanowi problem. Mimo że tradycyjnie było to miejsce o wysokiej zawartości soli i minerałów, zanieczyszczenie przemysłowe i ścieki spływające z okolicznych terenów wpływają na jakość wody i zdrowie ekosystemu. Dlatego też powstają różne inicjatywy mające na celu ratowanie Morza Martwego. Jednym z ambitniejszych projektów jest plan budowy kanału łączącego Morze Czerwone z Morzem Martwym. Miałby on za zadanie dostarczać wodę do jeziora, równocześnie produkując energię hydroelektryczną. Jednak taki projekt nie jest pozbawiony kontrowersji, zwłaszcza jeśli chodzi o potencjalne skutki dla środowiska. Morze Martwe przyciąga co roku miliony turystów z całego świata, którzy przybywają, by doświadczyć jego unikalnych właściwości leczniczych, unosić się na wodzie o wyjątkowo wysokim stężeniu soli oraz korzystać z kosmetyków bazujących na jego minerałach. Choć turystyka przynosi korzyści ekonomiczne dla regionu, ma także swoje konsekwencje dla środowiska. Jednym z najważniejszych źródeł dochodu dla okolicznych miejscowości jest turystyka. Hotele, ośrodki, spa, restauracje i sklepy korzystają z zainteresowania, jakie generuje Morze Martwe. Wielu ludzi wierzy w lecznicze właściwości błota i wody, twierdząc, że pomagają one w leczeniu schorzeń takich jak choroby skóry, reumatyzm czy choroby układu oddechowego. Jednak masowy napływ turystów niesie ze sobą pewne wyzwania. Wielki ruch turystyczny prowadzi do zwiększonego zużycia wody i energii w regionie, co może dodatkowo obciążać już napięty ekosystem Morza Martwego.
Ponadto niektóre obszary są narażone na degradację ze względu na nadmierny ruch ludzi. Erozja spowodowana ruchem turystycznym może wpływać na stabilność brzegów jeziora. Istnieje też pewien paradoks. Turystyka, która czerpie z unikalnych właściwości Morza Martwego, jednocześnie może przyczyniać się do jego degradacji. Budowa nowych ośrodków wypoczynkowych i infrastruktury turystycznej może zabierać wodę, której brakuje jezioru, oraz wprowadzać dodatkowe zanieczyszczenia. Na szczęście coraz więcej świadomych decydentów i przedsiębiorców zdaje sobie sprawę z tych wyzwań. Pojawiają się inicjatywy promujące zrównoważoną turystykę, które mają na celu minimalizowanie negatywnego wpływu działalności turystycznej na środowisko. W świecie, w którym zmiany klimatyczne stają się coraz bardziej odczuwalne, Morze Martwe również doświadcza ich wpływu. Eksperci alarmują, że jezioro to kurczy się w alarmującym tempie, a globalne ocieplenie jest jednym z głównych czynników przyspieszających ten proces. Jakie są konsekwencje tych zmian dla regionu i co można zrobić, aby przeciwdziałać negatywnym skutkom? Morze Martwe traci rocznie od pół do metra poziomu wody. Choć przyczyn jest wiele, w tym przekierowanie wód rzek zasilających jezioro na potrzeby rolnictwa i przemysłu, zmiany klimatyczne dodatkowo potęgują ten problem. Wzrost temperatury powoduje szybsze parowanie wody, co prowadzi do jeszcze większego ubytku. W efekcie powstają liczne, niebezpieczne dla człowieka otwory i zapadliska, a unikalne ekosystemy Morza Martwego są zagrożone. Zmiany klimatyczne wpływają również na lokalne społeczności. Mniejsza ilość wody dostępnej dla rolnictwa, a także zmniejszająca się atrakcyjność turystyczna regionu mogą doprowadzić do trudności ekonomicznych. Ponadto, jeśli Morze Martwe nadal będzie się kurczyć, może to również wpłynąć na dostępność słodkiej wody w regionie. Co więc można zrobić, aby zapobiec dalszemu niszczeniu tego unikalnego jeziora? Po pierwsze, ważne jest, aby kraje w regionie podjęły współpracę w kwestii zrównoważonego zarządzania zasobami wodnymi. Poprzez inwestowanie w nowoczesne technologie, takie jak odsalanie wody morskiej, można zaspokoić rosnące zapotrzebowanie na wodę, jednocześnie chroniąc Morze Martwe przed dalszym wysychaniem. Po drugie, edukacja i podnoszenie świadomości społecznej są niezwykle kluczowe. Mieszkańcy regionu muszą być świadomi wpływu, jaki mają ich codzienne działania na środowisko i podejmować świadome decyzje, które pomogą w zachowaniu jeziora dla przyszłych pokoleń.
Na koniec warto podkreślić, że Morze Martwe jest unikalnym darem natury, który trzeba chronić nie tylko dla dobra lokalnych społeczności, ale również dla dobra globalnego dziedzictwa kulturowego i przyrodniczego. Ochrona tego jeziora wymaga globalnej współpracy, innowacyjnych rozwiązań i zaangażowania na wszystkich poziomach społeczeństwa. Nie zapomnij o subskrypcji kanału, żeby dostawać powiadomienia o najnowszych odcinkach. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia już niebawem. Cześć!